O ja pierdolę! Nie!
Event aż do lata. Sprawdź nowe letnie skrzynki oraz dwa razy lepszy drop. Nie możesz tego przegapić. Skorzystaj z lepszego dropu i promocji. Oferta ważna tylko do dwudziestego czerwca. Sprawdź na case drop kropka e u.
Siema widzowie. No kamera. Ty. Widzisz ten napis? Zakaz używania GoPro, kamer, telefonów. Ej, masz bluzę może dla mnie?
No. W aucie dawałem ci.
A daj na chwilę tę bluzę, którą masz. Mam pewien pomysł. Pożyczę na chwilę, dobra?
Masz włoski pod pachami.
A ty z nosa ci wystają. No to chyba normalne, że mam włosy pod pachami, nie?
No tak, ja też mam przecież, no. Pokazać ci?
Nie, może nie. Chodź, wbijamy. Można gdzieś tu itemki z... Proszę? Tu?
Co jest, Kuba?
Co? No wbijaj szybko pod spodem. A jeszcze jedna osoba się zmieści, czy już nie? Jedno tylko? No to kurde, niedobrze.
No to razem pójdziemy.
No, a, no bo tylko razem, my jesteśmy kolegami. Dobra. Z powrotem? Dobra, tak zrobię. Już nie zostawię dla kolegi. Zwalnia. I co, wbijamy i siedzimy na górze, jak koksy.
Na górze, tak. Tak.
Widoki pokażemy dla widzów, tylko że ja czatu nie będę miał.
Tak.
No bo telefon trzeba zostawić paradoksalnie, nie?
No to my, no to co? No to zagadasz prosto.
No sobie pogadamy ze sobą. O jakiś ten...
W męskich tematach.
Me, no, na męskie tematki.
<laughs> No może tam to pójdziemy, tam to fajnie wygląda akurat.
<laughs> Nie no, tamto to tak, takie samo, tylko sorry.
To ogłuszony.
Co?
No to to wisi, patrz. To zemdlał.
Ty rzeczywiście!
A nie, ty.
Ten po lewej, no już głowę podnosi pomału.
No.
<laughs> Ale powiem ci, że dostał jakiegoś nokauta delikatnego.
Dobra, czyli co? A okulary? Ja, <laughs> ale jaja.
Nie lecimy ryba.
Fly, fly, don't sleep.
Dobra.
Pan mnie zapnie?
Tak, ale maseczkę musisz ubrać.
Dobra. Taki.
O kurwa! No to zmie... Gdzie mam głowę? A, no tu. A, a to...
O, to mnie uciska w jajka.
A jak mi w jajka... Ała, ała. Nie no, tak po jajach.
O, co jest? Boisz się?
Nie.
Ja się chuj stresuję.
<laughs> O kurde. To chyba znak, że zaraz spierdalamy przed psami.
To co? Bless R N G, żeby się kurwa nic nie stało. O kurwa.
O ja pierdolę.
A to my już ruszyliśmy.
To czemu do tyłu?
O jasny chuj, nie, nie, nie.
O kurwa.
O chuju w sto.
Ja.
Ale mamy widok zajebisty.
Ta, to niezły widok.
<laughs> Uuu! Jak ryba? <laughs> Ej, ryba nic nie <laughs> mówi, widzowie. Jezu.
Ale że ryba z piłna dostał? Kurwa.
A wiesz, że będziemy zaraz zapierdalać w dół jak jebnięci.
Ale powiem tak, wolę zapierdalać niż kurwa tak siedzieć, naprawdę.
Ale jest taki pokczam widoczek.
Nie.
Dawaj, bo...
Przepraszam widzowie, jest takim ci, jest taką cipą.
Żeby to się nie odpięło, kurwa, trochę cykam.
No.
A jak, a jak od... O Boże, kurwa, taki magik.
Cicho, cicho, Kuba.
Nie, nie myślimy o tym, jest... Jest ładna pogoda, paradoksalnie. Zobaczmy może czy... Nie no, chyba nie jest jakaś brzydka chmura. A to był głupi pomysł, że tu poszliśmy jako pierwsze. To jest ponoć najbardziej, jedno z najbardziej przejebanych rzeczy.
Ogólnie to ja bym... Taki pomysł mam, nie?
No.
Że jeden taki bilet Chipsona, którym możesz skipnąć kurwa jedną kolejkę, okej?
Nie, ale dlaczego tamtą akurat? No nie Musomajanę może, bo to... No tamta wygląda dobrze, tam jest prawie pionowo tylko w jednym miejscu.
No bilet Chipsona, dobra?
Nie! No bo skipniesz Musomajanę.
No.
No nie, ryba! To wygląda zajebiście.
Dobra, nie no, pójdę na wszystko, ale do niektórych będziesz musiał mnie siłą zaciągać, dobrze?
<clears throat> No dobra, a to, ale wydaje mi się, że gorzej niż teraz już nie będzie.
Ale nie, powiem ci tak, że się oswoiłem już trochę. Jest troszkę lepiej, ale boję się, że jak się zżygam, to się zżygam w maskę.
<laughs>
Nie miałem lęk wysokości, nie? To nie jest tak.
No ja rozumiem, ryba, no.
O Jezus, ja w dół spojrzałem. Chciałem zobaczyć, jak to jest.
<laughs>
O, ta to fajnie wygląda. Ta czerwona. Ta niebieska zajebiście też, a że typy krzyczą na tej niebieskiej, kurwa, jakie nowy jebane.
No a też tamtej z przodu, tamtej, tamtej?
O, a tamta, patrz, takie to kółko.
A tam powstaje dopiero.
A tamto kółko tak se jedzie, patrz, płynie se.
Gdzie?
Tam se płynie.
<laughs> Mówisz o tym? Tym tam? <laughs> Chcesz się przepłynąć? Na pontonie?
No. O, albo tam se płynie, widzisz taki smok?
Ja lepsze robię. <laughs>
Płynie se, chilluje, grzyba. Tak zapierdala. O kurwa.
O kurwa, nie, nie, nie. Dobra, nie, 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 ja pierdolę.
Na razie chill, chill.
Nie, nie, nie. A to zaraz urwie głowę.
Nie, no ale lajcik jest.
Teraz jest lajcik, ale jak zaraz zacznie zapierdalać,
No to co? Powodzenia, Kuba.
to się tak gibie dziwnie w prawo i w lewo, nie? Trzymaj się, ryba, ja trzymam router. O ja pierdolę, nie. O! O! O kurwa.
Nie, no kurwa, ale lajcik.
Uff.
Uhu!
Hu, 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 hu. O, nie, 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 nie! O, ja pierdolę!
Kurwa!
Nie! Chuju zły!
Ja... Co jest?
A!
Ale to...
Ale kurwa kozak!
Ale to jumping!
O! Nie no kurwa!
Ale z taką pizdą jesteś?
O! Moje oczy, ja się popłakałem!
Uuu!
Ahu!
Schematyczne, fajne, fajne.
Nie no, już mi zaraz głowa pęknie. Stop, stop, nie, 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 nie.
Kurwa!
O ja pierdolę, ale fiku miku.
Myślałem, że wypadnę przez chwilę, co jest?
O! Że co?
Przez chwilę myślałem, że wypadnę.
O! Nie, nie, nie.
Iiii.
Uhuhu.
Nie, powiem tak, chillek, chillek, na razie, o!
Dobra, już to kończymy, tak?
Już koniec?
Zatrzymujemy się. Nie do tyłu, błagam, nie do tyłu.
Oj, widzowie, do tyłu, widzowie!
Nie, nie, nie.
No popłakałeś się, kurwa, nie martw się!
No bo od pędu powietrza, kurwa.
Nie, nic się nie stało, każdy ma takie momenty słabości.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Iiii.
No tak zapierdala jak gogli, nie? Od gogle ochronne powinny być.
Ciekawe, jakby Patyra się tu bawi, o kurwa!
O nie!
O kurwa, o kurwa! Ja pierdolę, nie, tak!
Jasny skurwysyn. Ja myślałem, że wypadnę.
Tak nie, tak nie! Tak nie, tak nie, tak nie!
Nie, nie, nie! O Jezuniu, kurwa! Uhu! Ej, deszcz pada! Za oknem deszcz!
Popłakałem!
O mnie, no, na mnie jest! I oczy się, a mag wyzyga się! Uuu! Jasny skurwysyn! Wolniej, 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 hamulec! O, o. Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak, nie zwalniaj w takim miejscu, akurat jak jestem do góry nogami.
Pojebany! Nie, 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 nie! Kurwa, pojebany jest świat!
Kurwa, życie jak góry strome.
No to przed do ciebie ja!
Ja, ja.
Chuj, ziomek!
Uhu.
Kurwa, kurwa, to znowu się obrócimy!
Nie, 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 tylko nie tyłkiem.
Tylko nie obrót, tylko nie obrót!
Nie nurkowanie. Ej, bo chyba oni wysiadają. I czemu oni pierwsi, a my drudzy? Nie, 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 dobra.
Nie, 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 nie.
E, wolno, wolno, może my pierwsi wysiądziemy. Co tak paradoksalnie, żeby było sprawiedliwie, co?
Żeby... I powiem tak, jak y, do tyłu, do góry nas brali, to pojebane to było.
Do, do tyłu i jak do góry nogami wypierdala, to jest O P, no.
Bałeś się?
Co?
Ja tu bałem się, że wypadnę, no.
Były takie momenty, nie, że, że ten, że latałem w tym, tak przód, tył, to było takie straszliwe i...
No. Kto był, kto był odważniejszy, ja czy ty?
Nie wiem, ryba. Ja nie wiem, co ty miałeś w głowie.
Ja miałem takie pokrzam!
Ja ekspresywny jestem. Ja się chyba bardziej bałem, tak mi się wydaje.
Ale jak było... A jak było coś takiego, że nas obróciło i tak zwisaliśmy do góry, to powiem tak, nie, nie fajne uczucie.
No. Ja się chyba bardziej bałem, no.
Dobra, czyli jeden zero dla Rybsona.
No. Czyli żadnej karty, bo jesteś kozakiem.
Ja bez kitu.
<laughs>
Możemy zrobić takie zawody, to jest, a tak szczerze sami z sobą, nie?
Zrobiłem cię, zrobiłem cię w chuja.
Wiesz co chodzi?
Dobra, dobra, jeden zero dla ciebie, może być, no.
Może być, dobra.
Może być. Nie wszędzie, bo jak byliśmy na młocie, to nie było na przykład. Przed chwilą.
To niezły młot. No proszę czekać na bilet.
No.
Dobra, i to jest nasza opaska.
Opaska.
I teraz musimy sprawdzić, który mamy numer, ale to się tutaj sprawdza.
Umiesz?
Ona chyba się otworzy sama, mi się wydaje, bo, bo to też nie ma tam.
A trzeba zeskanować.
Tutaj jest skaner!
To jest kamera.
Ale z nas, z nas cymbały.
A co, zeskanowało się? Otworzyła się?
Nie.
Umie pan y, otworzyć?
Dobry.
Bo...
A.
To jest do wszystkich, tak?
A, ty to widzę.
Na całym obiekcie.
Nie wiem, czy znieść plecak.
Ale z nas cymbały. <laughs> A...
Ty trzymasz?
No.
No. Teraz to ma sens. Po, po fakcie ty też potrafisz.
Dobra, zielone. Nie, na samym końcu?
No to nie zamknąć, nie?
Będą sprawdzać na pewno. Ja nie wiem, czy to dobrze robię. Jest ten pasek, gdzie on się wpina? No, jakieś dzieciaki mi tu wlazły. E, to gówno będzie widać. Przez te...
Dobra, w końcu zamknę.
Gdzie się to zapina?
Ręce. Ręce. Do góry. Dobra. Kurwa, gdzie jest ten sok?
A.
Gdzie jest ten sok?
Ty gdzie mam router? Dobra, w drugiej kieszeni.
Zakaz wyciągania rąk i nóg. Nie można się wyciągać jak coś. Musisz siedzieć cały czas tak oparty. No to co? Zaczynamy!
Lecimy. Ty kurwa, tutaj pit stop jest. Ale zapierdala zajebiście. O kurwa! O chuju, to zajebiście. Ale wyska wyciąga do góry, nie? Ja, ja, twój ziomek. To już?
Jeszcze nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dobra, wychodzimy, nie? No dobra, żartowałem. A, bo to już jest końcowa.
A miałeś tak, że w żołądku już tak nagle, nie?
Nie, nie, nie.
Tak, kurwa, aż podskoczyło jedzenie.
No bo tak podciągnęło do góry mocno, nie?
Tak, tak, tak. W pewnym momencie taki szok był, nie?
Czy ja wiem?
To jak? zero zero chyba, tutaj remis.
No, raczej lightowe to było.
Dobra, nara.
Czekaj, bo mi się to nie odpło.
No to co, jedzie drugi raz!
<laughs> Paradoksalnie to chyba tak.
Ale, ale, ale jest zamknięte tam tak szczelne?
Dobra, jest, okej.
Tamta strona się wchodzi.
Okay. Wiem, no.
Tak szczelnie to jest zamknięte.
Jakieś dupy nie urwało.
Było takie, takie o.
Za krótkie trochę, nie? I z przodu wydaje mi się, że byłoby lepiej.
Na to mucho Majany to nie wiem.
<laughs>
Co w ogóle znaczy mucho Majana?